Zadanie 2.11c. Wyznacz miejsca zerowe funkcji. Moi drodzy, mamy funkcję klamerkową, czyli pamiętamy, na czym polega jej idea. To jest funkcja, która dla x-ów większych bądź równych od 3 przyjmuje wartości dane jednym wzorem i dla x-ów mniejszych od 3 wartości dane drugim wzorem. Czyli świat liczb rzeczywistych podzielił się na dwa obozy. W jednym obozie obowiązuje wzór x kwadrat minus 25, w drugim obozie obowiązuje wzór ten poniższy. No i teraz proszę zobaczyć, jak my tutaj opracowujemy miejsca zerowe. No to rozwiążmy najpierw równanie. Pierwsza funkcja składowa równa się 0. Minus 25 równa się 0. No to dostajemy momentalnie x minus 5 razy x plus 5 równa się 0, czyli x równa się 5 lub x równa się minus 5. Czyli tutaj dostaliśmy dwa miejsca zerowe. Ale zobaczmy.
Dla x.
Właśnie nasz świat to x większe bądź równe od 3. Zatem to rozwiązanie odpada. To nazwiemy gwiazdeczka. Bo gwiazdeczka, tak? Jasne? Taka argumentacja jest wystarczająca, trzeba sobie radzić. Czyli x równa się 5 to jest jedno miejsce zerowe. No a teraz popatrzmy lub tutaj, no przecież pomyślmy, to nie trzeba jakichś hieroglifów rozumieć, tylko po prostu pomyśleć, że tam musi być lub. Patrzmy dalej. 3x odjąć 10 dzielone przez x kwadrat plus 1 ma być równe 0. Czy mianownik ma wpływ na zerowanie ułamka? Nie, czyli my po prostu możemy napisać 3x minus 10 jest równe 0, tak? Zatem 3x jest równe 10, czyli x jest równe 10 trzecich. No ale teraz rzucamy okiem na warunek dwie gwiazdeczki, tak? Czy 10 trzecich jest mniejsze od 3? Nie, odpada, bo dwie gwiazdeczki. Moi drodzy, czasem niech wam nie przyjdzie na maturze czy na jakiejś klasówce pisać odpada w skrócie.
Bo to będzie odpowiedź.
Aha, będzie, że odpowiedź.
Dokładnie tak. ODP, kropka. <laughs> No i leżymy, nie? Bo akurat przeciwna intencja, tak? No, dziękuję bardzo. Aha, no i miejsca zerowe. Trzeba to jakoś zreasumować tą odpowiedź. Miejsca zerowe Dwukropek, no to jest tylko jedno miejsce zerowe, x równa się 5, tak? Ono tylko przeszło
Eliminacja.
eliminacji gwiazdek, tak?